Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof. Zapraszam Was na ostatnie w tym roku wegańskie wiadomości, czyli przegląd tygodnia 52 2019 roku. Nestle rezygnuje z produkcji lodów z mleka. Największa firma na świecie produkująca artykuły żywnościowe wycofuje się z produkcji tradycyjnych lodów z nabiału w Stanach Zjednoczonych. Nestle sprzedało swoje lody firmie Froneri za 4 miliardy dolarów w bardzo dobrym czasie. Sprzedaż produktów mlecznych w USA spadła o miliard dolarów względem zeszłego roku, osiągając rekordowe minimum. Nestle skupi się na alternatywach dla nabiału, których sprzedaż drastycznie rośnie, a zaczyna wyprzedawać oddziały swojej produkcji, których sprzedaż w ostatnich latach maleje. Warto również wspomnieć, że ten gigant żywieniowy w ostatnich latach wypuszcza coraz więcej alternatyw dla mięsa. Być może więc zobaczymy całkowitą przemianę firmy. Nowy Jork zakazuje sprzedaży produktów z żyraf. Szczerze powiedziawszy, nie sądziłem nawet, że takowy rynek istnieje. Według dochodzenia Humane Society w Stanach Zjednoczonych na terenie kraju funkcjonuje przynajmniej 51 firm, które sprzedają wyroby wykonane z kawałków ciał żyraf. Między innymi rękojeście noży z żyrafich kości czy okładki Biblii z ich skóry. Nowy Jork stanie się pierwszym miejscem na ziemi, który zakaże sprzedaży tego rodzaju produktów. Obecnie na świecie żyje zaledwie 68 tysięcy żyraf. Populacja tych zwierząt została zdziesiątkowana głównie przez polowania na mięsa oraz trofea. Od 2006 do 2015 roku do Stanów trafiło około 40 tysięcy produktów pochodzących od tych zwierząt. Szkockie więzienia serwowały wegańskie posiłki w te święta. Weganizm stał się tak bardzo mainstreamowy, że nawet więzienia zaczynają serwować posiłki pozbawione produktów odzwierzęcych. W te święta 10 szkockich więzień serwowało wegańskie opcje. W nowy rok sytuacja również ma się powtórzyć. Wśród gwiazdkowych opcji dla więźniów znalazły się wegańskie jogurty oraz mleko sojowe na śniadanie, papryki nadziewane kuskusem i grzybami na obiad oraz ciasto śliwkowe i smoothie jako deser. Menu na nowy rok natomiast to tarta z dyni piżmowej oraz orzechów włoskich, wegański jabłecznik oraz łódeczki z melona. W ofercie znajdą się również burgery falafelowe i ze szpinakiem.
5 milionów Brytyjczyków miało bezmięsne święta. Według ankiety przeprowadzonej przez Vegan Society 8% Brytyjczyków oznajmiło, że po raz pierwszy w tym roku będzie miało całkowicie bezmięsne święta. Coraz więcej ludzi przekonuje się do wegetariańskich i wegańskich świątecznych posiłków. 25% ankietowanych stwierdziło, że przygotowuje wegańskie i wegetariańskie posiłki dla swoich znajomych. 15% cieszy się z nowego wyzwania w kuchni podczas ich przygotowywania. Serdecznie dziękuję, to by było wszystko na dzisiaj i to by było wszystko na ten rok. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku, spełnienia Waszych marzeń oraz przede wszystkim szczęścia. Do zobaczenia.
Jeżeli chcesz wesprzeć produkcję odcinków wegańskich wiadomości oraz innych filmów, to zapraszam na stronę www.patronite.pl/wegafitness, gdzie już za 3 zł miesięcznie, czyli cenę kiepskiej kawy, możesz wesprzeć kanał. Pamiętaj również o subskrypcji oraz kliknięciu w dzwoneczek, by zostać powiadomionym o nowych filmach.